Dobra, ja idę w końcu zapalić do toalety.
<laughs> Nagrywam tutaj, nie mów takich rzeczy, nie, nie demoralizuj mi tutaj widzów.
To znaczy...
To idę zwalić sobie konia.
No, już lepiej.
<laughs> Sama słodycz.
Mm.
No, a jestem dwadzieścia kilometrów od admin event P V P.
No dobrze.
Ja będę jakieś cztery czy pięć.
No to co? No to teraz się jumpujemy na bitka.
Na Kronos ja się jumpuję.
To weź mi go <laughs> wyślij, bo ja znów go nie...
No to wyślij na ogólnym, to też tam bo znikły to.
I wszyscy inni gracze. Yy, coś tu dzieje. <laughs> Yy, przepraszam bardzo.
A w końcu gdzie się tepamy?
No na Kronos.
Na Kronosa.
Tepamy się. Dobra. Jesteśmy, jesteśmy gotowi? Tepamy się już tam?
Póki go nie ma, napierdalamy go, dawać chłopaki.
Jumpujemy się?
No mi się ładuje jump.
dwa procent, żeby skoczyć.
jeden procent. Ja jumpuję już. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
<laughs> Jump! <laughs>
Śmierć!
Przez powieszenie.
Och, jakie straszne.
Dobra, to poczekaj, odepnę się chociaż.
Odepnij się. Ustawcie sobie od razu jump drive'a na pięć kilometrów.
Coś strzela do mnie? Już do mnie strzela?
O, do mnie też. Kurwa, co to jest?
<laughs> Nie, to nie ja.
No ten Kronos.
Chyba do mnie nie wali?
Ja nie wiem, co do mnie wali, bo jeszcze się ładuje.
Ej, no. Ty, mnie zlagowało totalnie.
No, zero.
Jakaś menda się pojawiła. I S W C coś tam A.
No ta, ta pizda nie... Co za pizda? O kurwa. O panie.
O, dobra, dobra, dobra. Mi się też pokazał.
Jumpujemy na pięć kilometrów. Już, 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 już.
Czekaj, bo mam laga.
Kurwa, co tu jest?
No chłopie!
No, my się jumpnęliśmy do ciebie, kurwa, bo dałeś ten G P S.
No tam gdzie wysłałeś.
A ty, debilu, się ustawiłeś na tym G P S-ie zamiast odejść pięć kilometrów.
<laughs>
Już odlatuję.
Słodycz, słodycz.
Weź Ctrl X-a daj szybko, bo zaraz mi tarcza padnie. Ja nie mam nie wiadomo ile uranu, kurwa.
Czekaj, skoczę zaraz.
No skacz szybciej, zaraz mi tarcza padnie.
<laughs> Już czerwona!
Łatwo powiedzieć.
Ty penisie, możesz go wkleić z powrotem, kurwa.
<laughs> Zaraz skaczę trzysta kilometrów.
Nie mogę z wami.
Ja pierdolę. No, o ja, no nie, dostałem. Nie no, kurwa, ej, no alo.
Cztery, trzy.
Ciśnij Greka i wyłącz statek.
Nie no, co penis, kurwa jebany. Pierdolamy go. Oła, oła. On ma więcej niż dwadzieścia cztery działka, kurwa.
<laughs> Nieprawda.
Ta, się śmieje, trzy, to prawda.
Z W idę palić.
Zaś...
Wytepał się, czy on dalej tam jest?
No co za szmata, kurwa. Uszkodził mi połowę okrętu i sobie poszedł.
Och.
Najgorsze jest było to, że już widziałem to uszkodzenia, zanim statek się załadował w ogóle.
No wiem o tym. Też miałem to samo. No i nie mam dużego silnika.
I się cieszy, co nie?
Co za oszust.
Admin abuse.
To była taka pułapka, co nie? Co mówi, a zapraszam, no chodźcie, chodźcie.
Nie no kurwa, dam wam nowego G P S-a, ustawił się idealnie na G P S-ie. No trzeba mieć łeb, kurwa.
Ty na mi tarcza nie działa kompletnie, nie wiem czemu.
O, Sentinel, cześć.
O, cześć.
Siema, siema.
A ty, Mat, żyjesz jeszcze?
Żyję, żyję, odleciałem na cztery kilometry.
Ja wrzuciłem wsteczny, bo <laughs> walił w ciebie.
Teraz Kronos, kurwa, ma tu przyjść i mi się naprawić, kurwa.
A co tam w ogóle zrespił takiego wielkiego? Przecież to było z pięć razy większy niż twój statek, jak nie więcej.
No więc. Z wielkości Omegi. On zrespi coś, co ma z dziesięć tysięcy bloków. Czy tam siedem.
Ogólnie ten statek później będzie bossem w Encounterze.
Kurwa, macie żyroskopy mi wylatują <laughs> jeszcze ze statku właśnie. Ja widzę, jak tylko odfruwa. Teraz przyjść i mi napraw, kurwa.
Hyper, wiesz co mi się wydaje? Powinieneś sobie decoje domontować na jakimś konektorze. Jak będą się napierdalać, to sobie od, od, odpinać po prostu od konektora te decoje.
Ale co to, co to da, skoro ja nie da, mogłem się ruszyć, bo jak wjumpowaliśmy się tam, to totalnie mieliśmy laga, bo jego statek się kurwa wczytywa.
A, no to tak, no tak, ale mówię tak na, na walkę już, jak następnym razem, nie?
No następnym razem, jak ustawiasz G P S-a, jak, jak następnym razem ktoś daje G P S-a, to się nie ustawia kompletnie na nim, bo to jest kurwa chamstwo w chamstwie, no.
Tak, babarki, że tu decoyami, bateriami we wszystkie strony.
Nam się nawet wczytać nie zdążyło.
Przecież tak duży grid jak ty masz, to się wczytuje kurwa prawie minutę, to ty wyjebałeś całą salwę, ja tak patrzę, kurwa Mat krzyczy, że dostajemy, a ja mam takie kurwa, ja nic nie widzę i nagle tak kurwa powoli mi się wczytuje i nagle kurwa nie mam tarczy i spierdalam w drugą stronę. Ja jestem w szoku, że jeszcze w ogóle żyję jakkolwiek, to jest cud. Bez kitu kurwa, napraw mi silnik. Nie no, pobite gary <laughs> kurwa.
To nie no.
Nie no, bez kitu. Fajnie się umówiliśmy, no, zajebiście. Nie no.
No, ja muszę zrobić reloga.
Spokojnie, Hyperion, pocieszę cię. I tak pierwszy do hangaru ja zalecę.
<laughs> Ale nie no, kurde.
To wy nie czekajcie, ja, ja dołączę w, w, jak chcecie, to ja dołączę w...
Pierdol się! <laughs> Jak chcecie, to ja dołączę później, kurwa. No, jak już my ledwo żywi bez amunicji będziemy.
Wkleisz mi jeden taki statek <laughs> ze Steama? Takie czterdzieści koła bloków?
Ten ma
Nie no, to jest...
Chyba że wszyscy na Kronosa, ej.
sto sześćdziesiąt.
Nie no, to jest kurwa...
No jestem za.
Jest, to jest kurwa chamskie tak respienie się komuś na ryju. Ja rozumiem, jakbyś się wjumpował, co nie? Albo nie wiem, przyleciał do nas szybko tym gravity czymś, ale kurwa no... Dać jump koordynację, powiedzieć, że tu się umawiamy, umawiamy się kurwa dżentelmeńsko i czekać chamsko kurwa, aż ktoś przyleci i się zrespi i jeszcze mówić, no to ja idę kurwa na papieroska, a wy się wpierdalajcie pod wszystkie działa jakie mam.
<laughs> Ale nie zrobiłem tego specjalnie.
Nie no kurde, bez kitu, chodź tutaj naprawię mi statek, bo ja tak latać nie będę.
Ja te, mi też tutaj coś się pali.
Weź nie pierdol kurwa, ja nawet nie zdążyłem ci strzelić nic. Palisz to kurwa swojego kurwa jakiegoś kmiota, weź zgaś tego papierosa i... <laughs> Chodź tu.
<laughs> Co to ode mnie chcesz?
Napraw mi kurwa okręt. Stary, wyjebałeś mi salwę z koliganów, wyjebałeś mi cały tył. Jak ja mam latać? Ja nie mam przecież... Ja, ja nawet manewrowości już nie mam na tym okręcie praktycznie do przodu.
Nie gadasz głupoty.
No to kurwa chodź tu zobacz.
<laughs>
Streama.
Nie, bo ja nagrywam. To nie mogę puścić streama.
Zreportuj go do admina. A, no tak.
<laughs>
A co, myślisz, że admina zbanować nie można?
Właściciela się nie da.
Nie no to kurwa było przejebane. Tak chamsko. Ach. Nawet mojego małego interiorka wypierdoliło w kosmos. Ja się w ogóle zatrzymałem. Już tak ty usunąłeś statek. Ja nie wiem, ty czasami kurwa mózgu nie masz. Mówię, Ctrl X, przecież ty możesz kurwa go, wiesz, usunąć na chwilę. Chcę wkleić go zaraz. Nie, ja muszę wyjumpować.
Ale cię, on, on cię pięć minut wkleja.
Chuj z tego, przynajmniej przez pięć minut by do mnie nie strzelał.
<laughs>
Ajfory, wyłącz działka na pięć minut.
Ja tam będę do was skakał pewnie dwa razy, więc to ile to? Ile się ładują? sześć minut jumpy, nie?
Nie wiem. Ja się wkurwiłem.
Lecisz?
Nawet nie ma czym tego naprawić tutaj, nie? Nie mamy materiałów.
Ja kurwa niszczę te silniki, które już nie działają, żeby zamontować ten duży.
Nie, to podleć do mnie. Albo ja podlecę do ciebie. Ja coś mam do naprawy.
A ty
Chuj mnie obchodzi, co
Ja mam przecież...
masz latarkę.
ty masz.
Ja tak patrzę, to mogę zrobić swój statek w stację i zrobić z niego bazę.
Stary, mój okręt...
No super!
<laughs>
Ty właśnie, dawaj szybko tego. Safe zona, nie?
Nie no kurwa, to przegięcie jest. Przecież ja nie, ja nie jestem w stanie dalej walczyć bez dużego silnika. Dobra, już to naprawdę.
No dawaj, powiedz mi, wyślij mi kordy, gdzie jesteś.
Ale stary... Zaraz ci puszczę beacona. Mam taki mały problem, że wszystko co mam w środku kurwa lata. Jeszcze nie daj mi niszczy.
Nie wiem, czy lecieć tam do ciebie, bo zaraz tym dużym skoczę.
Jeśli ja szczerze to ja nie mam szans już walczyć tak naprawdę. Ja mam taką dziurę wyjebaną z tyłu. Straciłem zbiornik.
No co was zaatakowało?
No.
No.
A, głupie pytanie.
<laughs>
<laughs> Sorry.
No co nas zaatakowało, no?
No ciekawe.
Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Tak, pięć kilometrów.
Widzisz mnie? <laughs> Widzisz mnie?
Dawaj tą, bit tą bitwę i lecimy na Kotika.
Battlefielda. Ja jebiks. Prawa cela, komplet, prawa, prawy dolny róg celi mi w ogóle nie działa. Tota, totalnie stracił połączenie tutaj.
Leci wsparcie i się nie śpieszy.
Wolniej, wolniej, bo umrzemy, czy coś.
No dobra, to skaczę pierwszy raz.
Nie no stary, nawet ja nie, ja nie jestem w stanie walczyć. Połowa moich działek nie ma konwejorów.
E, a nie, nie, nie będzie szybciej, jak ty się jumpujesz do bazy?
<laughs> Ja pierdolę. To ma mi wkleić nowy okręt, chuj mnie tam chodzi. <laughs>
Spoko, ja nie mam amunicji do railgunów, więc... A, a nie chciał się wyprodukować. To był jakiś błąd.
Ty jesteś Agnes? A widzę, jak lecicie pięknie w formacji, kurwa, ja pierdolę.
Tak, ja muszę trochę zwolnić, żeby on pierwszy wleciał jako cel. Dłużej przeżyje.
<laughs> Nie.
Chytry plan.
Słodko.
Słodko. Jak zobaczycie, co to się od...
Ja się muszę odwrócić tyłem.
Ale kurwa, ja nie kumam, jakie to są jakieś dziwne szoty. No, ja pierdolę.
A nadal nie mogę zaakceptować pokoju. Super.
Jesteś liderem?
Nie, jestem liderem, tak.
Jesteś zwycięzcą? <laughs>
Nie, dobra, zaakceptuj z nami pokój, bo <laughs> to, co sobie on tam postawił.
No.
Nie, ja chcę z Kronosem, <laughs> ewidentnie.
<laughs> Ja chcę. Ktoś tu...
A cały serwer V S jeden statek, tak?
O!
Ktoś, kto, ktoś tu hamuje w stylu Expanse, kurde. <laughs>
Zaakceptowałem osiemnaście procent ładowany jump.
Jak zaakceptowałeś, jak nie zaakceptowałeś?
Już zaakceptowałem. Aha, udało mi się. Jestem debilem po prostu i z, nie, nigdy nie akceptowałem pokoju i zobaczyłem, że po prawej stronie jest taki, że akceptuj taki.
No coś ci wyleciało.
Co nie? A najlepsze jest to, ja mówię ci, ja to nagrałem, to pięknie wyglądało, jak w pewnym momencie zatrzymuje się i tak żyroskop w spowolnionym tempie leci, tak dwa metry na sekundę od mego statku.
O to ja miałem, jak walczyliśmy przedtem, to miałem takie zdarzenie, że tam atakujemy i nagle przed tą kamerą mi tak ląduje mój konektor. <laughs> I że tak myślę, o, oberwałem.
A czym ty oberwałeś?
Coilgunem. Zobacz tutaj, pokażę ci coś.
O, można wejść od tyłu, nie wiedziałem.
Można kurwa tutaj zobaczyć, jaką większą mam dziurę.
Co to za nowa innowacja?
Zobacz tu, po prawej stronie. Po drugiej stronie.
Idę, widzę. To odpalaj spawarkę, nie wrzuci na kreatywa. Tą dużą, ty przelecisz się nastawi.
To co, mam tam lecieć? <laughs>
Ale wyłącz działka. <laughs> O, dobra, widzę, tutaj masz <laughs> na wylot.
No, <laughs> mówię ci właśnie, cała cela upierdolona. Ale zobacz, zobacz coś jeszcze śmieszniejszego. Zobacz, podleć tutaj do mnie. Patrz, stań sobie tutaj. Zobacz, powiedz mi, czego tu ci brakuje.
Centralnie konwejer oddziały.
<laughs> No, kurwa.
<laughs> Jakim cudem pod działkiem to?
Nie wiem, kurwa. Najlepsze jest to, że to dolne nie jest uszkodzone, co nie?
No delikatnie. Tym dwóch płytek brakuje.
X kurwa D, czekaj.